Witaj, mój panie. Znalazłeś mnie, dlatego spełnię twoje trzy życzenia. Chcesz być bogaty? To takie ludzkie. Ale niech będzie. Oto twoje pierwsze życzenie. Typowe. Pragnienie władzy niechybnie będzie zgubą waszego gatunku. Ale niech będzie. Oto twoje drugie życzenie. Nie. Tego ofiarować ci nie mogę. Taka moc nie jest przeznaczona dla was. <laughs> Grozisz mi, śmiertelniku? Niech będzie. Ale na koniec mam dla ciebie jedną radę. Uważaj, komu wypowiadasz wojnę. Uważaj, o co prosisz, bo twoje życzenie może mieć wpływ nie tylko na ciebie. W dniu swoich 21 urodzin świat Angeliny Drake wywrócił się do góry nogami. Dziewczyna dowiedziała się o klątwie, której geneza sięga pokoleń wstecz, do czasów, gdy świat terroryzował pierwszy dżin. Gdy za każdym rogiem czyha niebezpieczeństwo, a wszystkie życzenia, te wypowiedziane i te ukrywane jedynie w zakamarkach umysłu, dudnią w głowie, jedynym wyjściem z sytuacji jest walka. Wraz ze swoimi przyjaciółmi Angel, teraz w wyniku nieopatrznego życzenia skrzydlata potomkini przeklętej linii krwi, postanawia raz na zawsze zakończyć trwający od wieków terror. Seria zawiera 6 głównych bohaterek, każdej z nich poświęcona jest jedna książka. Z racji sporej ilości materiału opiszę każdą jedynie w telegraficznym skrócie. W tym akurat cyklu wszystkie protagonistki są nazwane Sentinel, czyli na nasze strażniczkami. Nazwa nie ma żadnego specjalnego znaczenia i jeżeli dobrze pamiętam, została wymyślona przez jedną z pań opisanych poniżej. Wspomniana już Angelina Drake to taka główna, główna bohaterka, ponieważ to dookoła niej kręci się cała główna linia fabularna. Angel, bo tak jest przez wszystkich nazywana, jest dżinem, czyli magiczną istotą mogącą spełniać życzenia. Jej moce są wynikiem klątwy nałożonej wieki wcześniej na całą jej rodzinę. Samo przekleństwo sprawia, że na przestrzeni kolejnych pokoleń w jej rodzinie rodziły się jedynie kobiety, które w wieku 21 lat odkrywały, że mogą spełniać życzenia. Wszystkie posiadały moc spełnienia 10 życzeń z własnej woli oraz 3 dla swojego pana, czyli osoby, która wypowie życzenie jako pierwsza po wykorzystaniu wspomnianych 10. Po spełnieniu ostatniego życzenia każda z kobiet umierała i cykl powtarzał się w kolejnym pokoleniu. Jednocześnie klątwa zawsze dbała o to, żeby przed śmiercią każda z kobiet urodziła następczynię. W przypadku Angel była to wpadka. Kolejną postacią, którą poznajemy w następnym tomie, jest Adelaide Oliver, która z kolei jest kapłanką voodoo nazwaną tutaj Raven Maid, czyli w luźnym tłumaczeniu kruczą kapłanką. Jej zadaniem, jak również innych z jej darem, jest odsyłanie dusz do zaświatów. Każdy kruk może ocenić, jakie życie wiódł zmarły i wydać wyrok, w którą stronę pójdzie jego dusza.
Osąd jest realizowany poprzez odczytanie wszystkich wspomnień zmarłego. Proces ten jest permanentny, czyli wspomnienia zostają już na zawsze w głowie i stają się częścią kruka, który wydał wyrok. Następna w kolejności jest Sloane Tesha, kobieta z amnezją znaleziona w kraterze w Górach Kaskadowych. Kobieta początkowo posiada jedynie przebłyski wspomnień, a tatuaże pokrywające całe jej ciało zawsze układają się we wzór ukazujący to, co dzieje się dookoła niej lub najbliższą przyszłość. Prawdziwe imię Sloane to Kloto i jest ona jedną z Moir, a konkretnie prządką, która podczas walki w zaświatach uciekła na ziemię, opętując ciało niedawno zmarłej kobiety. Ale nie martwcie się, w książce występują również strzegąca nici życia Lachesis i przecinająca ją Atropos. Ta ostatnia to jedna z moich dwóch ulubionych postaci drugoplanowych. Zaraz obok niej jest Mysza, drobna dziewczyna potrafiąca komunikować się ze zmarłymi. Jednak ich dokładne historie i to, dlaczego są tak genialne, musicie już poznać sami. Dalej przeczytamy o przygodach Mariny Caliban, fanatyczki morza, statków i pływania, będącej jednocześnie syreną. Kobieta z całego serca nienawidzi być tak nazywana, co podkreśla w wyjątkowo nieparlamentarny sposób na każdym możliwym kroku. Znajomi i przyjaciele ze względu na jej umiłowanie do wody nadali jej przydomek Mera. Mera to postać komiksowa z uniwersum DC. Jest to partnerka Aquamana, czyli władcy oceanów. Przedostatnia w kolejce to Cameron Turvel, duch, ale taki nie do końca. Kobieta zdaje się być nieśmiertelna, jednak za każdym razem, gdy doznaje obrażeń, raniona część jej ciała zostaje zastąpiona przez substancję, która do złudzenia przypomina filmową ektoplazmę. Cam jest biegła w posługiwaniu się kijem baseballowym oraz gotowa zrobić wszystko, żeby ocalić swoich najbliższych. Ostatnia w peletonie protagonistek to profesor Aya Bain, samozwańcza Indiana Jones oraz archeolog specjalizująca się w kulturze starożytnego Egiptu i jednocześnie kapłanka boga Anubisa. Boski dar daje jej niezwykłą siłę, zręczność i możliwość przywoływania zmarłych, których kobieta wykorzystuje na przykład do walki. W książkach ogólnie pojawia się cała masa innych postaci. Część z nich to również legendarne i mistyczne istoty jak opisane wyżej panie, część to zwykli ludzie. Seria posiada główną linię fabularną związaną bezpośrednio z pierwszym tomem. Głównym złym jest niejaki Xerxes. Jest to postać historyczna, władca Persji, czwarty Szahinszach Imperium Achemenidów, w książce dodatkowo przedstawiony jako prawie nieśmiertelny szaleniec oraz lider grupy zbrojeniowej Lazarus. Dodatkowo prawie każda książka, poza ostatnią, która opisuje zakończenie głównej osi fabularnej, posiada swoją odrębną historię i swojego antagonistę, koniec końców zawsze jakoś powiązanego z Xerxesem. Wrogów jest do wyboru do koloru, zaczynając od nieśmiertelnego zombie z kompleksem wyższości, na żądnej władzy i nieśmiertelności syrenie kończąc. Każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Nie będę tutaj opisywał wszystkich, ponieważ zajęłoby to za dużo czasu. Wielkich złych oraz ich historię i motywację musicie już poznać sami.
Akcja całego cyklu dzieje się na terenie Stanów Zjednoczonych oraz w dwóch ostatnich książkach w Egipcie i na terenie dawnej Persji, czyli w dzisiejszym Iranie. Świat zaprezentowany w serii jest dokładnie taki jak nasz. Nie ma żadnych zmian historycznych ani dodatkowych fikcyjnych wydarzeń. Wszystko dzieje się w dobrze znanej nam rzeczywistości, co akurat dla mnie jest najlepszą możliwą opcją. Autor zdaje się uwielbiać jedno konkretne miasto, mianowicie Seattle, ponieważ pojawia się ono jako miejsce akcji zarówno tutaj, jak i w innych książkach Schubacha, na przykład recenzowanym wcześniej na moim kanale Urban Fairytales. Jak to zwykle bywa w twórczości Erika, każda z wyżej wymienionych bohaterek ma swoją partnerkę, zawsze będącą w relacji miłosnej z zadaną protagonistką. Są to postacie drugoplanowe, pomagające strażniczkom w wykonaniu ich misji. Jak zwykle wszystkie romanse są fajnie napisane i nie grają tutaj pierwszych skrzypiec. Zawsze podobało mi się, jak Schubach podchodził do tego tematu. Mimo w miarę częstych opisów romantycznych pocałunków oraz nieco śmielszych scen, zawsze miłość między bohaterkami była dodatkiem do doskonałej fabuły i widowiskowej walki. Nie inaczej jest tutaj. Po raz kolejny cała historia jest z gatunku fantasy, zatem mamy nadprzyrodzone zdolności. Specjalnie nie używam określenia magia, ponieważ nie za bardzo ono pasuje do tego, co potrafią strażniczki. Nie będę się tutaj powtarzał. Przy opisach protagonistek już powiedziałem o tym, co każda z nich mniej więcej potrafi. Ogólnie bardzo podobało mi się oparcie tym razem całej historii na mitach i legendach, chociaż akurat o kapłankach Kruka nie mogłem znaleźć żadnych informacji w sieci. Może po prostu w wierzeniach voodoo są one nazywane inaczej. Tutaj dochodzimy do pewnej małej wady serii. Otóż ostatnia książka jest jak dla mnie odrobinę przesadzona. Wygląda na to, jakby autor miał za dużo pomysłów i tylko jeden tom na ich zrealizowanie. Tytuł przedstawia czytelnikowi multum nowych bohaterów, o których wcześniej nie było nawet słowa, a samo zakończenie? No cóż, powiedzmy, że spodziewałem się czegoś zupełnie innego. Niemniej autor domyka wątki w sposób spójny i logiczny, chociaż jak już mówiłem przed chwilą, z za dużą ilością fajerwerków. Książek jest 7, żadna nie ma polskiego tłumaczenia, za to każda jest dostępna w formie audiobooka. Produkcje są bardzo dobre i fajnie się ich słucha. Nie pamiętam tylko, czy wszystkie posiadają tą samą lektorkę, czy każda inną. Tak czy inaczej bardzo polecam wszystkie audiobooki, bo są wykonane jak zawsze na najwyższym poziomie i pozwalają bardzo łatwo oraz bardzo mocno wkręcić się w opisywane wydarzenia. Moja ocena 4 gwiazdki na 5 możliwych. New Sentinels to kolejna seria autorstwa Schubacha, która udowadnia, że autor ma bardzo dużo pomysłów i wie, co z nimi zrobić. Ogólnie ostatnia książka troszeczkę zgrzyta, ale i tak cała historia jest warta zapoznania się. Jestem przekonany, że każdy znajdzie wśród 7 książek tą swoją ulubioną. Moją ulubioną strażniczką jest na przykład Cameron, ale tylko dlatego, że przypomina mi jedną bliską mi osobę. Ostatnia książka i jej zakończenie jest mocno otwarta. To sugeruje, że może w przyszłości dostaniemy więcej książek z serii, ale w tym momencie nie ma nic deterministycznego. Ogólnie bardzo polecam na zapoznanie się z serią. Nie ma nic lepszego niż wieczorne czytanie o przygodach Moir, nimf, smoków, syren, dżinów i całej reszty magicznej menażerii.
Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.